Marta Manowska już tego nie ukrywa. Na początku miałam opór, żeby o tym mówić. Marta Manowska postanowiła przyznać się, że zmiany, jakie w ostatnim czasie zaszły w jej wyglądzie, to nie efekt genów czy zdrowej diety, ale ingerencji lekarza. Prowadząca Sanatorium Miłości ogłosiła, że ma za sobą zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, w tym botoks. Przyznała, że początkowo obawiała się, że to zaburzy jej mimikę twarzy i utrudni pracę przed kamerami. Byłam przerażona, jak pierwszy raz usłyszałam to słowo, powiedziała Manowska na Instagramie. Marta Manowska zamieściła w mediach społecznościowych nagranie z rozmowy z lekarką medycyny estetycznej, z której usług korzysta. To właśnie podczas tego wywiadu na jaw wyszło, że prowadząca Sanatorium Miłości zaczęła regularnie korzystać z różnego rodzaju zabiegów. Marta Manowska bała się zabiegów. Marta Manowska w rozmowie z dr Dorotą Szostek przyznała, że wcześniej nigdy nie korzystała z zabiegów medycyny estetycznej, a nawet niewiele o nich wiedziała. Szczególnie botoks wywoływał w niej lęk. Była przekonana, że zaburza on mimikę twarzy. Byłam przerażona, jak pierwszy raz usłyszałam to słowo, przyznała Marta Manowska na Instagramie i dodała. Chyba bałam pewnej stygmatyzacji, która gdzieś funkcjonuje w moim środowisku, kiedy ktoś zaczyna używać medycyny estetycznej, to oznacza, że zmieni się, że jego twarz kompletnie nie będzie wyrażała emocji. Zresztą ja też miałam takie obawy, że nie będę mogła wykorzystywać swojej mimiki twarzy, którą przecież zresztą pracuję. Pewnie też mi się wydawało, że jestem taka młoda z natury, że zawsze będę tak wyglądała. I dopiero z czasem zrozumiałam, że faktycznie procesy, które zachodzą w naszym ciele, w ciele kobiety, są naturalne, więc w wieku 41 już lat no trudno z tym polemizować. Ostatecznie Marta Manowska zdecydowała się nie tylko na botoks, ale i mezoterapię, a także laser. Marta Manowska zrobiła sobie botoks. Marta Manowska po konsultacji z lekarką zdecydowała się na botoks, mimo wcześniejszych obaw.
Bardzo pozytywnie zaskoczył mnie botoks, bo na początku miałam nawet taki opór, żeby o tym mówić, bo pomyślałam sobie, że zostanę odebrana w taki sposób, że kolejna gwiazdeczka zrobiła sobie twarz. Będzie miała kompletnie nieruchomą maskę, nie pokazującą żadnych emocji. A przecież ja prowadzę programy, które opierają się na emocjach, na psychologii drugiego człowieka, na emocjach, na empatii, na byciu razem. Więc jakby niemożność pokazania emocji byłaby kompletną dla mnie porażką, bo miałabym je w środku. Okazało się, że to w ogóle nie o to chodzi. Mam teraz botoks w czole, a cały czas nim poruszam we wszystkich możliwych kierunkach. Powiedziała z radością Marta Manowska.